Wycinka drzew wzbudziła rok temu ogromne emocje nie tylko w Gieczynku. Mieszkańcy obrócili się przeciwko proboszczowi, który wyciął wiekowe dęby bez żadnej konsultacji ani zapowiedzi. I jak się wtedy okazało, bezprawnie, bo nie otrzymał na to zgody od Urzędu Miejskiego w Wieleniu. Urzędnicy nałożyli na księdza karę ponad 240 tysięcy złotych. Proboszcz odwołał się od tej decyzji do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Pile, które przychyliło się do jego racji.
Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Pile zwróciło uwagę, że drzewa, które są przedmiotem tego postępowania, w znacznej większości rosły na terenie rolnym. I to był powód uchylenia tej decyzji.
Bo według SKO na wycinkę drzew na terenie rolnym nie była potrzebna zgoda. Mieszkańców Gieczynka taka argumentacja zupełnie nie przekonuje. W sprawę zaangażował się nawet biskup diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, z którym spotkał się sołtys wsi.
Odczucie miałem jedno, tak jak to my byśmy się przyczynili do tego, co się wydarzyło, a tak naprawdę no, my nie jesteśmy w żaden sposób, nie czujemy się winni jako mieszkańcy, bo to zniszczono nasz krajobraz, nawet jeżeli nie będzie parafii, nie będzie księdza, to dębów już nie ma i na pewno to nie odbuduje tego wizerunku naszej wsi.
Jak dodaje Paweł Awtarczuk, biskup stwierdził, że w przypadku utrzymania kary parafia zostanie zamknięta, bo diecezji nie stać na jej zapłacenie. Proboszcz nie odbierał od nas telefonu. Urząd Miejski w Wieleniu zajmie się teraz ponownie karą dla księdza. Urzędnicy zapowiadają, że decyzja zapadnie w ciągu miesiąca.